Jest bezdomny i po prostu chce mu się pić. Ludzie często dają mu też jedzenie, a on w zamian za pomoc pozwala się głaskać bez żadnego problemu. Daj lajka, jeśli też zrobiło ci się go szkoda.
O, dam mu lajka, dam mu lajka.
Oh yeah. How do I open?
O, Knuckles, Knuckles, jak się będzie Knuckles, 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 jak się będzie Knuckles. Czekajcie, zobaczymy widzowie, ile mam na koncie w banku. To mu wyślemy donate'a. <laughs> Czekajcie widzowie, patrzę w banku, ile mam pieniędzy. Patrzę, ile mam, widzowie. Ile mam pieniędzy. O kurwa, to będzie donate dla Robaliniego. Będzie donate dla Robaliniego. Od razu od serduszka. Od serduszka. Czekajcie widzowie, czekajcie widzowie, kurwa. Jakie dymy będą, jakie dymy będą, kurwa. Jakie dymy, patrzcie widzowie, 33 zł 84 grosze. Okej, wysłano. Oczekujące, oczekujące widzowie, oczekujące, ostatni dług. Teraz płaciłem mu dzisiaj.
UCL, no i jeden bottle. Gdzie oni są, było nas sporo, nie ma ich.
360 zł 84 grosze wysłał Dawid
Wejdź na mojego live.
I dług. Ty nie miałeś żadnego długu przecież u mnie.
36 zł 84 grosze. Wysłałem ci donate'a, a to co byłem ci winny spłaciłem twój dług, jaki byłem kim winny to ja Dawid Jasper wysłałem ci donate'a, wejdź na mojego.
Tobie się to przyśniło i tobie się to przymarzyło. Ty żadnego długu nie miałeś, człowieku, na YouTubie.
Cześć Robalini!
Tylko musisz chwilę poczekać, bo ja nie potrafię pisać i nie potrafię czytać.
Obiada!
Dawid Jasper włamał się do pokoju w Ustce razem ze swoim tatą Ryszardem i przebywają tam nielegalnie.
Widzowie, wysłałem mu donate'a. Wysłałem mu donate'a na kwotę 36 zł.
Dzięki.
No dobrze, podziękował to podziękował.
Twoja stara mi przysiad! Twoja stara mówi przysiad na butlę od Wanisza! Starego! Twoja stara mi przysiad! Twoja stara mówi przysiad na butlę od Wanisza! Starego!
Dobra.
Pewnego dnia znaleziono żółwia.
Patrz, pa.
Zobaczę, czy uda mi się pokonać tego geparda w biegu. Gotowy?
I feel good. Good. Na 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 na. I wanna andunda na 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 na.
Jeśli zastosujesz ten trik, twoje
I feel good na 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 na. I wanna na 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 na. So good, <laughs> so nice. I got you.
Jeśli
Nawet nie zrobisz zamachu, bo jesteś jebanym grubasem, który by zrobił gałę Wójcikowi.
Dawid, karta muzyczna.
Biegniemy?
Dawid, ja cię uratowałem.
Dawid, karta muzyczna ci się pali.
Zamknij mordę.
Dawid, ja cię uratowałem.
Skoczę, nie mam dla kogo żyć. Nie mam dla kogo żyć, skoczę, skoczę.
Dawid, nie rób tego!
Nie, Dawid, nie skacz, nie skacz, Dawid.
Nie mam dla kogo żyć, nie mam dla kogo
Nie
Nie skacz!
żyć.
skacz. Dawid, nie.
Nie mam dla kogo żyć.
Nie, proszę nie, Dawid! Nie masz, dla mnie!
Nie skoczysz.
Skoczę.
Nie.
Dla mnie będziesz żył.
Zostaw mnie, zostaw mnie.
Nie, nie skoczysz, Dawid, nie pozwolę ci skoczyć.
Zostaw mnie.
Nie pozwolę ci skoczyć, Dawid.
Pierdalaj.
Wszystko zaczęło się od jednego.
Kurwa. Czarne koty. Czarne koty, ja pierdolę. Ale jajca, czarne koty. Czarne koty, widzowie, powtarzam. Tam jest dużo czarnych kotów. Powtarzam, tam jest dużo czarnych kotów. Pisałeś?
Cześć Dawid, lubisz czekoladowy ludzi?
Nie, nie lubię, pierdalaj. O, ale tyłeczkiem kręci. Ale tyłeczkiem kręci.
Ulala.
O la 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 la, ale bym ją bzyknął.
Ulala. A tą niebieską?
Czekaj, to niebieską ty bzyknął. A zrób tak nogą, zrób kolego na my, rodzinie, zrób tak nogą taki cios, tak nie to, nie to, nie to, nie to. O tak. O tak. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurwa, szkoda. Ale tyłeczkiem kręcą. Ale tyłeczki, kurwa.
Dawid, weź udostępnij ekran, bo chcę pooglądać Fortnite'a.
Ale mnie walą, ale bym cię tu walnął.
Ten mężczyzna mieszka w najgorętszym miejscu.
Ale bym tak buldoga walnął tutaj, tak z ręki bym go tak.
Śledczy już znają tor lotu American 77.
Amerykan 7-7!
Nie mają wątpliwości, że był to dokładnie zaplanowany atak.
Amerykan 7-7! Śliwkowy punkt, śliwkowy punkt! Dobra. Śliwkowy punkt, śliwkowy punkt, śliwkowy. Witam, witam, witam! Robert z tej strony, witam, witam! Witam, Robert z tej strony, witam, witam! Robert z tej strony, witam! Ciszej!
Witam, Robert, z tej strony, witam! Isto. Witam, Robert, z tej strony, witam, witam!
Zdrowisz mnie i moja siostrę Nine, pozdrawiam ciebie, sławny youtuberze Dawidku, i pozdrawiam twojego Tate.
Jebnij go! Jebnij go! Nie pokażę zębów, bo zemszczę się.
Achilles się wkurza, że go przedrzeźniam.
Walnij go! Przestań! Ludzie za ścianą są. Jeszcze nie ma ciszy nocnej.
To nie ma znaczenia, że cisza nocna.
Zobaczcie, jaki uroczy złośnik z niego.
Walnij go.
Poszkodowany piesek. Achilles się wkurza.
Szukasz wypasionego komputera gamingowego w super cenie?
Umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in 5 years?
Your sister?
Nie. O kurwa. O kurwa.
Yeah, okay.
All right, see, I just...
O kurwa. O kurwa. Kurwa. O kurwa.
Dajmy mu chociaż lajka.
O biedna psina, ale go tak. Bym go tak puchnął tak. Patrzcie widzowie, ile mu donate'a wysyłam. <laughs> Jak mu donate'a wysyłam, wysyłam donate'a, wysyłam donate'a, wysyłam donate'a, wysyłam donate'a, wysyłam donate'a,
Dzięki, Dawid Jasper.
Dolewam oliwy do ognia.
Pa, jest no, King oficjalny teraz wysłał 100 zł.
King, Ciągle ma ochotę na seks. Noc na pewno będzie dobra, co będzie rano nie obchodzi mnie.
Dolewam oliwy do ognia.
Bo po pijaku to nie liczy się. Jeden, drugi shot.
Ale mu donate'a wysłałem. Tam mój pan youtuber.
Pepinowski.
5 złotych.
Masz misiaczku.
Idziemy zjeść kiełbaskę, idziemy zjeść kiełbaskę, będę miał kiełbaskę z cebulą. Ale będę tego psa tak tutaj, w tym miejscu tego.
Bym go tak centralnie walą, tak.
Plunger, a huge amount of mucus shot out, clearing his airways instantly so he could finally breathe again. Let's give this mom a like. This boy struggled to breathe for days until his mom took action. But what came out of his nose shocked
Boże, ja pierdolę, masakra. Masakra, by umarła.
Czekajcie!
Te pajace nabrały się, żeby nie biec. O! A co to?
Czekajcie!
Oto jak ludzie w Chinach jeżdżą po wodzie. Kobieta. A jeśli chciałbyś spróbować, zostaw lajka. Oto jak ludzie w Chinach jeżdżą po
Ten teleskop pozwala zobaczyć nie tylko
Jedzenia? Kobieta odpowiedziała opryskliwie, nawet jeśli mam, to i tak ci nie dam. Jej córka stojąca obok powiedziała, mamo, poczekaj chwilę, mam coś dla niego. Wzięła butelkę i rzuciła nią w biednego
O ty kurwo jebana, ty kurwo pijesz szmato. Ty kurwo pijesz szmato, dupę ruchana, bezdomnego pijecie. Dziwki kurwa biją bezdomnego. Szmaty zajebane, jego małoletnia kurwa z 13 lat kurwa. A ta druga kurwa stara dziwka kurwa jeszcze go pieniądze mu zabrała. 17:30. Trzymajcie się! Bungee!
Kurwa mać!